Dokąd zmierza Twoja droga? Zobaczmy, dokąd zmierza Twoja droga. Kochani moi, <laughs> tu będzie trzeba zmierzyć się z energią diabła. I teraz tak, oczywiście to nie jest tak, że diabeł to jest jakieś przekleństwo czy fatum, natomiast jest to energia o tyle nieprzyjemna, destrukcyjna, z którą się trzeba zmierzyć. To są nasze wewnętrzne demony też. Karta cesarzowej. Karta piękna obfitości. Zmierzasz w stronę cesarzowej, ale żeby być w tej energii cesarzowej, musisz przejść przez energię diabła. Tak jakby to był pewien klucz. Klucz do właśnie energii cesarzowej, do dobrobytu, do pięknej energii kobiecej. Dlaczego tak się dzieje? Kochani, tu jest jakaś niedojrzałość pokazana i jakieś konflikty. Co zrobić w tej sytuacji w związku z tym konfliktem? Co zrobić? Powiedziałabym, że należałoby w tej sytuacji zachować powściągliwość i spokój, ponieważ nie wszystko jest na ten czas jasne, nie wszystko jest klarowne. A jaki będzie finał tej sytuacji? Ta sytuacja się zamknie, ta sytuacja się zakończy, natomiast powiedziałabym, warto złagodzić przebieg tej sytuacji, czy tego doświadczenia poprzez właśnie spokój wewnętrzny, budowanie spokoju wewnętrznego. I wtedy przychodzi bardzo dobry czas w Waszym życiu. Czas piękna, czas harmonii i czas miłości, ale ta droga jest, kochani, trochę wyboista, przyznaję. Możliwe, że jakiś jeszcze cykl karmiczny kończycie. I kochani, dziesiątka monet mówi o pełni szczęścia i bogactwie, które jest na horyzoncie w Waszym życiu, ale to jeszcze nie teraz. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.